Poprzez y, Shoden Iriminage ni. So. H. Ni. San. Trzy. Okay. H. Ni. High Sam. Zabieram partnera. Okay. Pobawcie się ruchem. Pobawcie się ruchem. Czyli partnera muszę mieć kontrolę go przy sobie, czyli hop, hop. To jest tylko ćwiczenie ruchowe. Przytulam jego spoconą główkę do siebie. San. Trzy. Idź. I san. Trzy. Bo jakim cudem ja się poruszam szybciej od niego? Ponieważ w Aikido muszę się poruszać. Nie jest tak jak, że w książkach piszą w różnych dziwnych publikacjach, z których nazwisk nie wspomnę, że ja jestem centrum, a cały świat wokół mnie działa. Czyli wyglądałyby te techniki w ten sposób. Hej, byłem centrum w Aikido, tak? Bzdura dokwentna. To ja się również też poruszam, wszechświat się porusza cały, tak? Idź, i, sam, i, trzy. Szybciej, Janusz. Idź, i, sam, trzy. Idź, i, sam, trzy. Okay. Pobawcie się. Tylko pamiętajcie, że potem